Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejne zdrapeczki przed nami. Tym razem wzięliśmy sobie zdrapeczki po 20 zł. Mamy super mega pensję i mój pierwszy milion. I zobaczymy, czy w tej stawce kwotowej coś tu lotto będzie nam chciało lepiej tutaj oddawać niż w tych mniejszych.
Jak myślisz, coś będzie?
Zadyszkę czy piątkę.
A myśmy nie mieli dawno, czy mieliśmy?
No chwilę nie mieliśmy tych akurat.
Ach, nie mieliśmy.
Mhm.
To co, zaczynasz?
No mogę zacząć, jak tam uważasz.
No dobra, to jest moje, tak? Dobra.
Tak. Troszkę Was tutaj przybliżę. No. O, dobra, chyba powinno zadziałać.
<laughs> No.
Zdrapeczka jest z numerem 9. Tu oczywiście szukamy podwójnego napisu albo liczb. Na te napisy to specjalnie liczyć raczej nie będziemy, ale liczby by się przydały. I szukać będziemy tak: 14, 49, 19, 37 oraz 30. I czy uda nam się takie tutaj gdzieś na dole namierzyć?
To ciężko się drapie?
Nie, nie aż tak. 33, 28, to na razie nie nasze. 39,
No, blisko było.
15, no to również blisko.
No.
I 50. Dobra, pierwszy rządek za nami. Teraz mamy 42, 44.
Niech będzie 49 może, co?
Mogłoby być, ale nie jest.
<laughs> No nie.
Dwójeczka, 26 i 5. To na razie nic z naszych tutaj pasujących.
Mhm.
Następnie mamy trójkę, no takich niskich to nie mamy. 29,
Oj, oj.
11. No napis 1 jest, ale drugi to raczej się nie pojawi. 31.
A może cię zaskoczy?
No to bym był miło zaskoczony, ale 27, 21, 23, no dwudziestek też nie mamy.
<laughs> No. No nie. <laughs> Obok, kurczę.
36, 6, no został nam tylko ostatni rządek.
No.
I mamy znowu poniżej dychy, to takich nie ma. 7, 4, 48, też blisko.
Mhm.
12 i na ostatnim miejscu kryje się 43. Także u mnie niestety się tutaj nie powiodło. Zaraz, gdzie te kontrolki tu są? Tu są.
No, czyli różne, szkoda, nie?
Dobra. No trochę szkoda.
Teraz mój pierwszy milion, no niech to będzie mój pierwszy milion <laughs> Na tym odcinku.
<laughs> Przydałoby się.
Ja mam z numerkiem 6. No tutaj szukamy oczywiście portfelika, tak tylko.
No portfel to od razu stówka.
A, od razu stówę daję. O kurczę.
No. Portfelik warto by było znaleźć.
No tak, to trzymaj kciuki wtedy. <laughs> Czekaj, żebym to bonus później będę miała, to wtedy sobie tak zrobię. O, żeby to było wszystko widoczne, nie?
O. Mhm.
Czekaj, jeszcze troszeczkę niżej ciut.
No jest ok.
O, dobra.
O, jest dobrze.
No to co? Patrzymy. Jakie liczby? Ale gładziutka ona jest. No, zapomniałam, jak się ją tutaj drapało. Czy ciężko, czy... Mamy 4, 37, 13, 32 i 6. Jak numer zdrapki. Czy to jakiś tam jest
No. Znak, zobaczymy.
znak, czy będzie? <laughs> Oj, no tu jednak wyżej.
Zaraz się... Oj.
47, 30, 21, 43, 1. Kolejny rządek, 33, no zobacz, jak bliziutko. 15, 39, 5, ja nie mogę. 17, 22, 11, 42, to za wysokie. 38, oczywiście znowu oboczek, a co tam? 16, no i przedostatnia linia. 3, <laughs> no ja te oboki.
Też blisko.
24, 14, 36, 8, no i ostatnia linia. 46, 2, 31, 19 i 9. A co tu w bonusie?
To by musiała być jakaś kwota.
No mam kwotę jabłko.
No.
<laughs> No niestety odcinek jest zerowy.
Niestety tylko jabłuszko.
No ale chcieliśmy właśnie te zdrapeczki wam tak dla was, żebyście zobaczyli, że u Meri i Mario będzie bieda.
Wypróbować je sobie po czasie.
<laughs> Jedynie będziemy mieli jabłko.
Jak często.
<laughs> Także kochani, dziękujemy, że jesteście, dziękujemy wszystkim naszym widzom, że są z nami. Bardzo dziękujemy przybyłym nowych nam subików, dziękujemy wam wszystkim. Zapraszamy na nasze kolejne odcineczki. Mamy nadzieję, że będą wygrane. Także trzymajcie się zdrowo. Do zobaczonka, do usłyszonka w następnym odcinku.
I już wkrótce. Pozdrawiamy. Pa!
Pozdrawiamy buziaczki. Pa, pa!